Witam was serdecznie, tutaj Bezi, to jest kolejny odcinek z Terrarii, bardzo, bardzo długi, wyczekiwany odcinek. W tym odcinku zamierzam zmierzyć się z Skeletronem. Nie wiem, czy uda mi się go pokonać. Muszę sobie sprawdzić R, H, który to był guzik na te potki. H, J, K, L, P, O, I, U, Y, T, Wata, Q, W, a dobra, N to nie Z, X, C, V, B. Aaaa! Muszę zrobić na nowo potki. Great. Dobra, na szczęście mam jeszcze jeden. V to zużycie wszystkich potków. B to zużycie wszystkich potków. N, M, L, K, J, G, F. Co? What the fuck? Czemu żaden guzik może jakby miał HP niezregenerowane? Oh my god, oh my god, oh my god. What the? Jakieś nowe itemy? Nie wiem co to. Dye Bloom i Iron Ore. No obstawiam, że jeszcze Irona nie mam. Dobra, to mi wystarczy. W dupę z tym. Oh my god. Dlaczego mnie to spotyka? Dlaczego? Oj Boże, powiedz mi.
6 gwiazdek, dobra. A, pieniądze trzeba wziąć i quick stackować. Dobra. No i w dzisiejszym odcinku Skeletron, jak mówiłem, to się do niego przejdziemy. Kurde, dopiero rano jest, ja nie mogę. Zbieramy po drodze sobie itemki jakieś, coś tam znajdziemy. Walka będzie ostra. Mam tam trochę ammo do mini sharka. Może dam radę. A Terrarii długo nie było, długo, długo. Pewnie wielu z was czeka na ten Terrarię i aż w końcu się pojawiła. What the? Kurde, dopiero jasno się robi, ja kurde, ja chcę ze Skeletronem walczyć, no. Idziemy, idziemy. Dungeon jest po prawej chyba. Ja może już raz przymierzałem się do tego filmiku, tylko że wtedy szedłem w nocy. I jak doszedłem tam, to był dzień. Więc nie było za ciekawie. Przynajmniej sobie pozbieram trochę roślinek znowu. Jeb go. Jeb ich. Corruption. Zepsucie. Hopsa, hopsa. Idziemy, idziemy. No problem. Nasz domek jeszcze podczas walki z Eater of Worlds. Corruption teraz niepotrzebny jest. Czy na razie. Dopóki nie będę miał... Dopóki nie zabiję jakiegoś tam bossa. Trochę irona mi przyda się na iron skiny, nie? Tylko sobie troszeczkę go pozbieram.
13. Ale ebon są mi niepotrzebne. Idźcie sobie, potwory. Ja was nie lubię. Ja was nie lubię. Wy nie lubicie mnie, ja nie lubię was. O, więcej irona. Yeah. Ała. Co to jest? O, grzybek. Wild mushroom. O, kolejny iron. Nie ma co się śpieszyć, wam powiem. Na tą drugą stronę. O. Skażona pirania. Dobra, już przeszliśmy. O, tu więcej irona. Skoro nie mamy już iron ore, to nie ma jak z iron skina zrobić, nie? Dobra, dirt wziąłem sobie tu. O, więcej. Copper nie zbieram póki co, bo go mam naprawdę bardzo, bardzo dużo. Co tu robią te dzbanki? One się respią, czy co? Yep. A, water leaf, zaś ten sęp. A, to już jest w połowie, a my już prawie jesteśmy na miejscu. Za tą pustynią już jest dungeon. Pójdziemy sobie za dungeon tam pozwiedzać, pozabijać. Nie wiem. Purple slime. Żel. Z banki. Sprawdźmy, co to jest. Nic ciekawego pewno. No. O, bym sobie zapamiętał ten klawisz, bo to było H albo R, bo pamiętam H albo R leczenie, nie? Ale teraz nie jestem w ogóle pewny. Czekajcie, bo jeśli H to sorry. What the? Co to jest za... A, to jest takie coś, takie dziwne coś. Ale coś to zabiłem. Mamy dungeon, mamy naszego bossa. Na razie z nim nic nie robię. Jest, zobaczyć sobie za dungeon. Wow, ale to fajnie wygląda stąd. Wow. Je, ptaszka. Everybody. Coral. Stąd mają koralowiec.
Dobra. Powietrze. Powietrza. To ja to jakoś zniszczyć. A, można. Pink, to jest różowy. No to ja jestem święty. Taki fajny krajobraz był. Tu jeszcze domek zbuduję. Dobra, czekamy na noc. Tutaj była moja chatka i tutaj też będzie znowu moja chatka. Co ja zrobiłem? What the... Sand. Get back in here. Ja bym teraz koralowiec usunął, jaki jestem idiota. Dobra. Czekamy na dzień. Na noc, znaczy się. To widzimy się w nocy i zaraz będę. Znaczy już tak, jak już będzie, wiecie, ta muzyczka taka. Chyba że popatrzę tutaj, co mam w plecaku. O właśnie, przy okazji się was pytam, jaki jest następny boss z tym, co teraz będzie, to jest jakiś szkielet, wiem. Jaki jest boss po tym, co teraz zabiję, bo słyszałem, że jest jakiś w piekle, czy coś takiego, albo coś w niebie, nie wiem. Więc uprzedźcie mnie, chyba widzę pułapkę. Man, przeszkadzasz mi. A? Nie chciałem żadnych ścian. Gdzie on polas? Ziom! Gdzieś ty jest? Ty zniknął. Nie. No, no, no. Słyszałem, że coś może wypaść z książki. Jak się rozwala książki. Gdzie ten ziom polas? Gdzie on jest? No. Ja tam nie mogę za nisko zejść. On sobie polasł, zostawił. Co to jest? A, lampka. Ja pitole, kiedy już tu jestem, zbliża się noc, to go tu nie ma, bo po co musiał sobie pójść i mnie zostawił. Jestem smutny. Au. Oh, God, God. Why? Nie myślę, że jeszcze tego nie wykonam. Odejdę trochę i wrócę się tu.
Powiedzmy, że pójdę jeszcze sobie troszeczkę dalej i się wrócę. Jak go nie będzie, to będzie po prostu failowy odcinek. O, jak się zrespiły potworki, to on powinien być z powrotem na swoim miejscu. Ulol. Double w jednym. Staruszku? Nie, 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 on zniknął. Szejse. Co ja teraz zrobię? Robi się noc, dziadusia nie ma. Poświetlam to trochę, bo wiecie, tu będzie arena walki, o ile będzie. Nie mogę tam dojść, bo mi taka czaszka wielka w dupi. Ty, ty. Już blisko noc. Dziadziuś, wracaj. Może tu gdzieś jest? Dziadziuś. Nie ma go. On zniknął. Dlaczego mi to zrobił? Dobrze wiedział, że chcę go zabić i uciekł. Ale jakieś nowe ozdoby przynajmniej. Myślałem, że teraz stracę HP. No patrzcie, nawet tu się zrespi potwory. No what the... A dziadziuś się nie zrespi. Na pewno gdzieś tam wdupił się w podziemia i tyle z tego będzie. Czemu tu jest takie wielkie dziura? Tu jest! Jak się wdupił. Oh my god, to będzie dla mnie złe. Cześć, ziom. <gasps> Idę. Może zdążę jeszcze. Ja pierdzielę, nie. <laughs> Dlaczego?
Go, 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 go. Już tak było pięknie. Wiedziałem, że ta czaszka mnie dosięgnie, ale dlaczego? O nie, po co? Byłem gotowy do walki. Ale nie. Lepiej trzeba było wysłać czaszkę. Moja wina, że on tam padł. Czy która za dupcą. Nie wiem, czemu mi tak strasznie ciarki przechodzą. Może się przestraszyłem, nie wiem, a sam o tym nie wiem. Serio, ciarki mi przechodzą, what the fuck. Pierwsza pustynia, jeszcze druga, ja nie mogę. O nie, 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 już się robi noc, już słyszę noc, no. A ten boss jest dość wymagający. Walcie się zombie. Ale nie, no zaraz mi ciarki przechodzą, no what the fuck. Idź sobie. Idź ode mnie, poszło won. Według mnie ja powinienem się świecić, jak biegnę. A tylko taki mały szczegół. Old man, szykuj się. Albo będzie fail, bo on tam będzie na dole i będzie w dupie. I będę w dupie. Kurde, jakie tu góry są na tym corruption. No chyba jeszcze tego nie było. Jeb go. Przynajmniej cokolwiek widzicie, bo ja praktycznie cały czas latam. Dobra, teraz szybko trzeba pustynia, pustynia. Gwiazdka nie teraz, nie teraz. Gdzie ja weszłem? Do kopalni, prawda? Nie. To tylko kilka sekund zmarnowanych czasu. No. Aż. Dobra, gwiazdka, dawaj się. 8 guzik, 8 guzik. Czemu ten dungeon musi być tak daleko? Ja pierdzielę. Jest pustynia. Pustynia. Już mieśniaczki przychodzą, wiem, że będę, wiem, że zginę. Pierw trzeba będzie dziedziusia znaleźć. Żeby go nie było tam na dole, bo już będzie po skeletronie, nie będziemy mogli z nim w ogóle walczyć. Chyba że zna się jakiś pomysł, jak go tamtąd wyciągnąć. Co wątpię, żeby go dało się w ogóle stamtąd wyciągnąć. Co, to kolejna pustynia? Fuck. A to już jest chyba ostatnia pustynia.
No już jest prawie połowa nocy, no. Jest, jest. Dziadziuś, obyś był tutaj u góry. Jest, dobra. Pijemy. Nie ma czasu. Wywalamy grzybki póki co na tego. I dawaj, dziadziuś. Tylko pierwsze sobie porzucam tego trochę. Dawaj na ring. Czekajcie. Aha, co? Łyso ci, co? O no, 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 nie lubię tej czaszki. I hate this. Ała. Okej, koniec ammo. Ile te łapy mają HP? Okej, H to było H. Dobrze pamiętam jednak. Dawaj łapska. Na szczęście to ma mało HP. Jego łapy. O, głupie łapy. Dobra, jedna łapa poszła. Okej. Teraz tylko łeb. Nie mam nic na łeba, nie? Oh no. Harpun, harpun. Piątka. Okej, dawaj. Uda się. Bezi, uwierz w siebie, Bezi. On ma 1000 HP, ty masz 200. Gdzie ta czaszka jest? Ja pierdzielę. Dobra. Dobra, no problem, no problem. To już jest no problem. Dobra, niech tylko tutaj zejdzie na dół. Oh yeah. A co mi to dało, że go zabiłem? Wow, dużo dostałem kasy. A więc tak, boss pokonany. Przejście do dungeonu zostało otwarte. Okej, to był taki odcinek. Trochę wypał, trochę nie. Tak czy siak, wracamy. Jeśli walka wam się z bossem podobało, nie wiem, co teraz mam robić w Terrarii, wy mi doradźcie, wy jesteście specami od Terrarii, więc jeśli odcinek się podobał, stawcie komentarz, stawcie kciuka w górę, jeśli się wam bardzo spodobał, stawcie również subskrypcję i do zobaczenia w kolejnym odcinku z Terrarii. Cześć!